Witam was, widzowie, pszenżyto już nam powschodziło, już ładnie powschodziło. Nie tak źle pszenżyto Belcanto z jarmarku nam powschodziło, nie tak źle, kurde, po kukurydzy, nie tak źle powschodziło, kurde, bele. Coś może z tego będzie. Nie jest takie liche na tym naszym polskim piaseczku. Ja tu idę na największym polu, mam pszenżyto w tym roku obsiane i tyle. Ponad 2 hektary jest tego pszenżyta zasianego. Piąta, szósta klasa po kukurydzy. Pewnie widzieliście, widzowie, akcję, wszystko. Pozdrawiam widzów. Cześć, ziomale. Moje pszenżyto. Nie tak źle powschodziło.